Choć jak wielokrotnie powtarzał, że rok 2024 był praktycznie najtrudniejszym w trakcie jego dotychczasowych rządów, to radni docenili jego pracę. Prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz otrzymał zarówno wotum zaufania, jak i absolutorium.
My uważamy, że miasto za rządów pana prezydenta rozkwita, mimo wielu przeciwności, że tak powiem, z różnych dziedzin. Miasto idzie do przodu, miasto rozkwita, pewne inwestycje jak zostaną dokończone, miasto będzie miało inną ogładę, inny wygląd.
Chociażby na przykładzie ulic, które są remontowane, dwóch parków Zamkowego, Parku Promenada. Przed nami inwestycja bardzo duża na Słupnej, gdzieś w perspektywie schronisko. Także uważam, że wotum zaufania, jak również absolutorium dla prezydenta jest w pełni uzasadnione z mojej strony.
Za wotum zaufania, jak i absolutorium głosowali głównie radni z ramienia Wspólnie dla Mysłowic oraz Prawa i Sprawiedliwości. Przeciwko byli radni Koalicji Obywatelskiej.
Głosy, które były dzisiaj na sali, że pan prezydent nie słucha radnych, nie słucha mieszkańców, są fałszywymi głosami, ponieważ nie wszystko też nam się podoba, nie wszystko nam się udaje załatwić, ale rozmawiamy z prezydentem, siadamy do stołu, prezydent zaprasza naczelników, panią skarbnik i rozwiązujemy wiele problemów.
Cokolwiek by nie mówić o prezydencie Wójtowiczu, to jednak dobro mieszkańców i to, żeby mieszkańcy czuli się komfortowo i byli zadowoleni z tego, co się w mieście dzieje, jednak mu na tym zależy.
Sam prezydent Wójtowicz jeszcze w trakcie sesji podziękował radnym za zaufanie i pozytywne podejście do zmian zachodzących w mieście. W kwestii tych krytykujących jego działania ma również zdanie.
Wotum zaufania jest na tyle ważnym elementem tej układanki samorządowej, że niektórzy radni Koalicji Obywatelskiej próbują przechodzić już do rozwiązań siłowych, tak jak między innymi stało się niedawno w Zabrzu, czyli do referendum. Tutaj nikogo nie interesuje z radnych opozycji, czy dobrze jest w mieście, czy źle. Tu chodzi o to, żeby zrobić kolejny raz jakąś zadymę, napuścić mieszkańców na siebie.
Za przyznaniem wotum zaufania i absolutorium prezydentowi Mysłowic Dariuszowi Wójtowiczowi głosowało 13 radnych, 9 było przeciwko. Jeden nie pojawił się na sesji.
Wieś Krasowy została po raz pierwszy wspomniana w dokumentach 24 czerwca 1295 roku. Dokładnie w dokumencie lokującym wieś Lędziny na prawie niemieckim. Ten dokument wystawiła ksieni Gertruda i przeorysza Tomka z opactwa benedyktynek w Staniątkach koło Krakowa, gdyż to opactwo było właścicielem majątku lędzińskiego. I w tym dokumencie również są określone granice tej wsi Lędziny i jedną z tych granic jest las krasowy, czyli dzisiejszy las, który oddziela Lędziny od Krasów i w którym w późniejszych czasach została wyrąbana polana pod osadę Ławki. W tym dokumencie również jest wspomniany sołtys Zislau z Krasów. Zislau To imię można odczytywać jako Zdzisław lub Czesław. I ta wzmianka mówi nam o tym, że Krasowe już najpóźniej w 1295 roku były już wsią na prawie niemieckim.
Koncepcja pojawiła się powiedzmy, z przyjściem do tej parafii księdza Jana Sołtysika. On miał takie wizje, a my, powiedzmy szczerze, chcieliśmy mu pomóc, bo ja pracowałem na kopalni prawie 30 lat, więc to była taka woda na młyn, że mogliśmy coś zrobić. To jest taka, powiem szczerze, namiastka rzeczywistości górnictwa. Ja pracowałem w oddziale przewozie, myśmy takie wyrobiska tworzyli, przebudowywali. Te wagoniki są z kopalni Krupiński Suszec, SRK nam to przekazało. A potem jakoś, jak żeśmy to pozyskali, okazało się, że jednak na kopalni Mysłowice Wesoła też ktoś się obudził, no i przekazał też nam to.
Kopalniach węgla, ale wszędzie w kopalniach rud. Zarys ogólnie jest podobny, jedynie chcemy jeszcze tutaj pozamykać to całe. Tak jak na kopalniach są bramy takie okratowane, więc będzie to zamknięte, będzie brama otwierana do środka. Jeszcze tu panowie mają kilka elementów do powieszenia, ale takim celem moim jest to, by tu umieścić historię tego miejsca, czyli taką ścieżkę edukacyjną o historii, bo Mysłowice historię kopalń mają od XVIII wieku i o tym się zapomina. Na tym terenie były biedaszyby na przykład, gdzie opowiadają, jak to woźnica z koniami wpadł do środka. Biedaszyby pod domami, są chodniki. Tutaj niedaleko pod jednym domem jest na głębokości 100 metrów chodnik do starej kopalni Józefka. Także tu były biedaszyby, baśki tak zwane, wychodziły szyby do góry, były kolejki, które transportowały węgiel. Węgiel stąd transportowało się barkami też.
Drzwi szkół w całej Polsce zostały oficjalnie zamknięte na kilka miesięcy. Rozpoczęły się długo wyczekiwane przez uczniów wakacje.
Wakacje spędzić je jak najlepiej. Może nie za bezpiecznie, tak, bo jeżdżę na rowerze i skaczę. Ale nie chcę się połamać ani nic. No chcę spędzić wygodnie, dobrze z kolegami.
Chcę ze znajomymi spędzać czas i jeździć i z rodziną też.
Ale przede wszystkim odpocząć po kolejnym roku szkolnym, w trakcie którego na pewno łatwo nie było.
Z jednej strony cieszę się, że uczniowie mają w końcu te wymarzone wakacje, bo widzę radość u uczniów, ale też takie wzruszenie, I ze strony nauczycieli, i ze strony oczywiście uczniów, bo wiem, że uczniowie też będą tęsknić za swoimi kolegami, koleżankami.
Każde zakończenie roku szkolnego, szczególnie w szkołach podstawowych, to wielkie emocje i to takie pozytywne. Młodzież kończy jakiś etap w życiu, przed nimi wakacje, wielkie przygody, ale z drugiej strony też smutek, że czasami, gdy wychodzi się z placówki oświatowej, nie będzie się już więcej widziało dzień w dzień podczas lekcji swoich przyjaciół.
Ale tak to już jest i tylko od młodych ludzi zależy, czy takie przyjaźnie przetrwają do końca życia. Ostatni rok szkolny był intensywny dla tych, którzy na co dzień o edukację w Mysłowicach dbają.
Kolejny znakomity rok szkolny w mysłowickiej oświacie, kolejne termomodernizacje, doposażenie w zielone pracownie, w stołówki szkolne. Rozwijamy naszą infrastrukturę oświatową po to, aby młodzież mogła w lepszych warunkach zyskiwać wiedzę, a nauczyciele w bardziej przystępny sposób tą wiedzę przekazywać.
Ale to dopiero od 1 września. Najpierw ciężko trenowali, by potem wygrać i to na wielu polach. Mysłowicka Szóstka najlepszą placówką Igrzysk Młodzieży Szkolnej.
Chodziliśmy na SKS-y. Poza szkołą nie przygotowaliśmy się, ale mieliśmy SKS-y i pani nas bardzo dobrze przygotowała.
Ja uczestniczyłem w siatkówce halowej i w siatkówce plażowej, w której zajęliśmy pierwsze miejsce w Mysłowicach, a także wygraliśmy zawody rejonowe z tych siatkówek dwóch.
W sukcesie szkoły brało udział 37 uczniów i uczennic, którzy walczyli z reprezentantami szkół w różnych dyscyplinach.
Dobry rocznik, dużo, dużo mieliśmy trenerów klubowych, którzy z tymi dzieciakami współpracowali, co by nie powiedzieć, to też jest ich zasługa. Natomiast ogromna pasja i zaangażowanie mojego nauczyciela wychowania fizycznego Moniki Kuchni, która niejednokrotnie przed godzinami, po godzinach pracy zostawała na SKS-ach. No ja jako dyrektor WF-ista też nie mogłem przegapić takich talentów, gdzieś tam pewne rzeczy gdzieś się udało wspólnie poukładać.
Dziś młodzi sportowcy otrzymali pamiątkowe medale i upominki, m.in. z rąk prezydenta Mysłowic Dariusza Wójtowicza.
Olimpiada Młodzieży Mysłowickiej pokazała, że właśnie szóstka stała się szkołą najlepszą, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe. Dwa pierwsze miejsca wśród dziewczyn i wśród chłopaków pokazały, że nauczyciele i dyrektor bardzo mocno angażują się w to, aby dzieci zdobywały zaszczyty w siatkówce, w koszykówce, w lekkiej atletyce.
I w kilku innych dyscyplinach, w których szóstka pokazała prawdziwego sportowego ducha walki.
A kilka gałązek, które zostało, trzeba przewinąć drucikiem. Jak zostały jeszcze jakieś kwiatuszki, to też dodałyśmy i takie cuda wyszły.
Na spontanie wszystko, <laughs> całkowicie.
Tylko materiały trzeba mieć ciekawe i wtedy ładne wianki wychodzą.
Żeby się to trzymało.
To jest wydarzenie, które organizowane jest u nas już przez parę dobrych lat, właśnie tutaj w tym pięknym miejscu na Wesołej Fali. Jest to impreza związana z klimatami słowiańskimi, związana z tą legendą kwiatu paproci, z ogniem, z wodą, z wiciem wianków. Więc wszyscy jesteśmy tutaj bardzo złączeni z naturą. Mamy szereg warsztatów tematycznych, no i bardzo dużo atrakcji, również muzycznych, więc naprawdę impreza, która nie dość, że wizualnie jest bardzo atrakcyjna, to również ma swoją wartość edukacyjną, ale też przede wszystkim dostarcza absolutnie bardzo dużo przyjemności.
Lepimy z gliny, naturalne materiały wykorzystujemy do tej pracy, jak właśnie glina, to co znajdziemy w lesie, szyszki. Tutaj mamy na przykład patyk wędrowcy, dzieci sobie znajdują patyk, który ozdabiają po prostu wedle swojego gustu. Tu mamy różnego rodzaju skrawki materiałów, potencjalnie można powiedzieć takie niepozorne.
Niedzielna laba na Górce Słupeckiej okazała się prawdziwym świętem relaksu i rodzinnej atmosfery.
Wszystko, co integruje społeczność lokalną, ma to sens moim zdaniem, bo jest zainteresowanie. Ludzie chętnie tutaj, widzę, się rozkładają.
Laba na trawie przyciągnęła wielu mieszkańców od najmłodszych po dorosłych, spragnionych kontaktu z naturą, dobrej kawy i uśmiechu.
Sympatyczna atmosfera, pogoda dopisuje, mamy czas dla siebie w miłym towarzystwie. Bardzo miły pomysł na niedzielny poranek.
Atrakcje tutaj wszystkie są fajne.
Mieszkam w Brzęczkowicach. Jestem zadowolona, szczęśliwa, że mogę się z wieloma osobami spotkać.
Na miejscu czekały liczne atrakcje, teatralne animacje, pokazy kuglarskie, czytanie na trawie, a dla dzieci dmuchańce i zabawy pod chmurką. Nie zabrakło też smakołyków, zdrowych przekąsek i orzeźwiającej lemoniady.
To jest bardzo dobry pomysł, można się zintegrować, można posiedzieć na trawie, spędzić miło czas z rodziną, z dziećmi, przy okazji odwiedzić ciekawe stanowiska, pobawić się. Bardzo się cieszę, że wraz z latem ta akcja wróciła.
Jest tutaj bardzo fajnie i polecam.
To był piękny początek lata i zapowiedź kolejnych wydarzeń plenerowych, bo już za tydzień, tym razem w dzielnicy Wesoła, popołudniowa siesta na Wesołej Fali.
Za sprawą kulinarnych programów gości w domach wielu z nas. Teraz wy możecie gościć i u niej.
Każdy klient jest inny. Ja bym chciała go zadowolić i sprawić, że jego goście będą się tutaj świetnie czuć.
I faktycznie z pewnością można poczuć się tu świetnie. W miniony weekend w skąpanych w słońcu ławkach Jolanta Kleser otworzyła miejsce ukryte wśród pól i łąk, pachnące rozmarynem, cytryną i pieczonym czosnkiem.
Chcę serwować inne jedzenie niż wszędzie, ale to dlatego, że ja uwielbiam kuchnię śródziemnomorską. Jestem w niej dobra, bo ja jestem kucharzem i ja gotuję, więc możemy zrobić na przykład live cooking, paellę hiszpańską. Stanę tu w ogrodzie z dużą patelnią, tak jak to się dzieje w Hiszpanii i przy gościach będę przygotowywać. Będzie pachnieć, Możemy rozpalić piec, tak jak tutaj mamy na dzisiejszą imprezę, i serwować pizzę.
Nie ma tu codziennego menu. Każde spotkanie ma swój własny smak i charakter.
Chcemy, aby te przyjęcia po prostu były inne niż wszędzie dookoła, bo chcemy pokazać, że to jest dobre i pyszne i warto spróbować.
Na co dzień miejsce działa na rezerwację, ale w wybrane weekendy będzie dostępne dla wszystkich. Tak będzie przy okazji kolejnych kulinarnych wydarzeń. Hiszpańskich fiest, greckich uczt i włoskich popołudni.
Jesteśmy takim miejscem eventowym, taka przestrzeń do wynajęcia na wesela, na chrzciny, komunie, na urodziny.
Jeśli więc chcecie poczuć klimat południa Europy, wyjeżdżając zaledwie na południe Mysłowic, sprawdźcie. Za nami Mistrzostwa Śląska Młodzików oraz memoriał imienia Pawła Jasińskiego w zapasach. Zawodnicy Siły Mysłowice spisali się znakomicie. Wywalczyli pierwsze miejsce drużynowo oraz zdobyli wiele medali indywidualnych. Za sukcesami młodych zapaśników stoi codzienna praca.
Trenuję na sile, ciężko trenuję bardzo. Też poza treningami dobrze się odżywiam i no dbam o siebie trenując, tak?
W Mysłowicach sporty walki cieszą się od lat dużą popularnością wśród dzieci i młodzieży.
Poziom rośnie, a najważniejsze jest to, że dzieci chcą, przychodzą, chcą trenować sporty walki, bo to nie tylko zapasy, ale też inne sztuki walki. No i widać to na treningach.
Podczas zawodów na widowni nie zabrakło wyjątkowych gości. Zmagania młodych zapaśników obserwowali olimpijczycy, którzy chętnie dzielili się swoim doświadczeniem i wspierali młode talenty.
Zapasy to są taki, musi być zawodnik gimnastyk, kurczę, nie? Tak u nas tu na przykład Stasiu Krzesiński to był, czy Jagor, byli tak sprawnie fizycznie, on robi rundak, fiflak, salto i stanął tak, kurczę, no, wysportowany musi być zawodnik.
Miasto wspiera rozwój zapasów, bo to nie tylko sport, ale sposób na zdrowy styl życia i budowanie charakteru.
Zapasy nadal w Mysłowicach są bardzo poważnie traktowane i mamy bardzo dużo młodych ludzi, którzy chcą trenować, dbać o swoją kondycję fizyczną i chcą reprezentować miasto godnie i przywozić medale dla naszych mieszkańców.
Wszystkim zawodnikom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów sportowych.